Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Squad Builderu. Tym razem zajmiemy się składem z Ligi Rosyjskiej i zbudujemy sobie oczywiście skład, który wam teraz zaprezentuję. Także zacznijmy. Ogólnie ustawię sobie tutaj Ligę Rosyjską i zaczynamy od bramkarza Akinfijew, tak jest, mamy pierwszego właśnie zawodnika w naszym składzie, kupiony za 1000. Teraz przejdźmy sobie do środkowych obrońców. Pierwszym jest Bocchetti. Naprawdę fajnie gra głową i wiele bramek już strzelił mi. Wow, czekajcie. Wiele bramek strzelił mi, ale przeciwko mnie zawsze, jak ktoś go miał Bocchettiego, to zauważyłem, że przy rzutach rożnych pakuje tą głową często bramki. No i mamy już kupionego zawodnika za 400, więc jak na razie bardzo tanio. Ogólnie tutaj jeszcze drugi zawodnik, Marcano. Tak, wybrałem srebrnego, ponieważ jest dość szybki, dobrą ma główki, kupiony za 2000. Prawy obrońca z Ligi Rosyjskiej to Angbwa, kupiony za 11 tysięcy aż, ale zobaczcie, 89 tempa. Naprawdę bardzo szybki zawodnik z Kamerunu, grający w Machaczkale. Tutaj przejdźmy na lewą obronę. Christicio, który jest zawodnikiem Zenitu, 82 tempa, 69 główek, ale to raczej nieistotne, jeśli chodzi o skrzydłowego obrońcę. Kupiony tylko za 1000, więc naprawdę spoko. Przejdźmy dalej, środkowy pomocnik defensywny to Mvia i kupiony jest on za 700, więc naprawdę jak na razie bardzo tanie karty. Jedyną taką drogą będzie za chwilę jeden zawodnik, którego pewnie się to już domyślacie, większość z Was. Francja, Rubin Kazań, 3 gwiazdki słabszej nogi, bardzo dobre strzały z dystansu. No i obrona na poziomie 80, więc naprawdę fajnie na defensywnego pomocnika, naprawdę przyzwoicie. Lewy pomocnik to Dany, bardzo dobry, naprawdę 4 na 4, jeśli chodzi o gwiazdki sztuczek i słabszej nogi, kupiony za 3000, szybki, do tego świetny dribbling i naprawdę dość dobre strzały, które mi imponuje. Ja tym składem sobie troszkę pogram pewnie. Przejdźmy teraz na prawą pomoc, najdroższy zawodnik Hulk, oczywiście 4 gwiazdki sztuczek, 2 słabszej nogi, 86 tempa, 85 strzałów, 83 dribbling, kupiony aż za 43 tysiące. Zobaczymy, za ile uda mi się go sprzedać, bo pewnie pogram troszkę i sprzedam ten skład, żeby zrobić dla was coś innego. A teraz przejdźmy do SPO, którym jest Honda. Honda, którego kojarzę, no już naprawdę właśnie z YouTube'a gdzieś tam oglądałem jego filmy, już naprawdę fajnie się prezentował, dlatego postanowiłem też, dlaczego go nie mieć w składzie. Kupiony za 1000, 3 na 3, jeśli chodzi o słabsze nogi i sztuczek. Z Japonii zawodnik CSKA Moskwa. Widzicie tempo strzały i dribbling, wszystko ponad 80. Naprawdę bardzo dobry zawodnik za taką cenę. I teraz mamy atak. Tutaj kwestia sporna, bo u mnie jest to Doumbia i Traore. Traore kupiony za 650 i I jeszcze tutaj mamy Dumbie. No i tutaj właśnie ja robię też coś takiego, że daję sobie Traore na ławkę, a zamiast niego wpuszczam Musa. Musa 90 tempa, którego trafiłem w paczce, ale zbytnio drogi on nie jest. No i oczywiście jeszcze teraz menadżer na sam koniec, tylko tutaj muszę znaleźć sobie swojego, o właśnie, i tak wygląda mój skład. Ocena 69. Tutaj jeszcze do ławki sobie dajmy Rybusa, taki mały polski akcent, Cisse i jeszcze jednego Dikana. Tutaj miałem jeszcze tych trzech zawodników, ale ich squickselowałem, gdyż tak musiałem zrobić. Także tak się prezentuje ten skład. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka. No i do usłyszenia za tydzień w kolejnym Squad Builderze. Na razie i piątka.